Witam Cię w kolejnym filmie dotyczącym przeglądu cienkich klientów. W kilku filmach na ten temat postaram się zaprezentować różne, ale przede wszystkim dostępne urządzenia, które można by potraktować jako zamiennik dla popularnej maliny. Dzisiaj skupię się na opisie terminala Dell Wyse 5060, który uprzedzając fakty jest naprawdę ciekawym urządzeniem, o niezłym stosunku ceny do możliwości, ale nie pozbawionym wad. Jeśli chodzi o budowę zewnętrzną, to jest ona praktycznie identyczna jak w przypadku terminala Wyse serii DX0D, o którym już opowiadałem w poprzednim filmie. Obudowa to czarny, regularny prostopadłościan wykonany z tworzywa sztucznego o wymiarach identycznych z DX0D, czyli 4 na 17 na 18,5 cm. Bez problemu stoi stabilnie bez dedykowanej stopki. Jest to o tyle ważne, że ciężko taką stopkę dostać, a sam terminal jest przeznaczony do pracy w pozycji pionowej, ponieważ wtedy najefektywniej działa pasywne chłodzenie urządzenia. Od frontu na obudowie znajduje się złącze audio mini jack, dwa gniazda USB 2.0, dioda aktywności i włącznik. Na przodzie pozostała także nazwa Wyse, ale na boczkach obudowy znajduje się już duże logo Della. Ten rebranding wynika z faktu, że w okolicach 2012 roku Dell wykupił firmę Wyse. Z tyłu obudowy umieszczono zabezpieczenie Kensington, złącze zasilania 19V o średnicy 5,5 na 2,5 mm, bez dodatkowego pinu sprawdzającego oryginalność zasilacza, a ponadto gigabitowy Ethernet, dwa gniazda USB 3.0, dwa gniazda USB 2.0 oraz dwa złącza graficzne DisplayPort. Na samej górze znajdują się dwie zaślepki na złącza antenowe RPSMA obecne w wersjach z kartą Wi-Fi. Warto zaznaczyć, że pomimo iż terminal ten funkcjonuje pod nazwą 5060, to nigdzie na obudowie nie ma takiego oznaczenia. Model ten jest oznaczony na etykiecie jako N07D i z tego co udało mi się ustalić, występuje tylko w jednej wersji sprzętowej, pomijając oczywiście różne rozmiary pamięci RAM i dysku flash. Mój egzemplarz z 4 GB pamięci RAM, 8-gigowym dyskiem i oryginalnym 65W zasilaczem kosztował lekko ponad 180 zł. Do środka można się dostać, odkręcając trzy śrubki na dłuższym boku z tyłu obudowy. Po zdjęciu plastikowego boczku widoczny jest boczek metalowy przykręcony pięcioma śrubkami. Podobnie jak w przypadku terminali DX0D, przy demontażu metalowego elementu trzeba uważać na przewód głośniczka. Zastosowane tutaj dwa termopady pomagają odebrać ciepło z radiatora do właśnie zdjętej części obudowy. Pod radiatorem znajduje się czterordzeniowy procesor AMD GX 424CC, taktowany zegarem 2,4 GHz wraz z Radeonem R5E. Na prawo od radiatora znajduje się przykręcona dwoma śrubkami metalowa obudowa ekranująca pamięć RAM. Pod obudową umieszczono dwa sloty na pamięć SO-DIMM DDR3L, jeden pod drugim. W moim egzemplarzu zainstalowana była jedna 4-gigowa kość Kingston PC3L 12800S, ale system poprawnie rozpoznał i wykorzystał 16 GB w dwóch kościach Hynix PC3L 12800S.
I o ile wymiana pierwszej kości idzie gładko, to żeby dostać się do drugiego slotu pod spodem pierwszego, trzeba naprawdę mocno się nagimnastykować. Podobnie jak w poprzednikach z serii DX0D, należy odkręcić trzy śrubki i zdemontować płytkę z przednimi gniazdami. Ale to nie wszystko, bo wystające końcówki przycisku włącznika i diody aktywności wciąż uniemożliwiają montaż drugiej kości. Dlatego musiałem dodatkowo odkręcić dwie śrubki po bokach, które trzymają cały przedni panel i nagiąć go tak, żeby moduł SO-DIMM zmieścił się na miejscu. Dziwna sprawa, bo rozbijamy się tutaj o dosłownie parę milimetrów, a to jeszcze nie koniec. Na dole po środku umieszczone jest standardowe 22-pinowe złącze SATA z zasilaniem, ale tym razem mój pozbawiony obudowy 120 GB dysk SSD Goodram CL100 nie mieści się w tym miejscu, kolidując z wspomnianym wcześniej metalowym ekranem na pamięci RAM. Opcje są takie, że albo metalowa osłona pamięci zostaje zdemontowana i wtedy Goodram ciężko i na styk, ale wchodzi na miejsce, albo z wykorzystaniem 22-pinowej przedłużki SATA podłączam zwykły 2,5-calowy dysk, bo jest na niego miejsce w środku. W internetach znalazłem także informację, że niektórzy użytkownicy wycinają kawałek tej blaszki tak, żeby zrobić miejsce na dysk. Ja w czasie testów korzystałem z pierwszego rozwiązania i w sumie żadnych problemów wynikających z braku tej osłony nie zauważyłem. Na lewo od złącza SATA znajduje się slot M2 służący do podłączenia karty Wi-Fi. Na płycie głównej znajduje się także pole lutownicze dla dodatkowego gniazda SATA i zasilania, ale według mojej wiedzy ten model nie występuje z lutowanym drugim gniazdem SATA. Generalnie jest to naprawdę bardzo wydajna maszynka, w której można użyć 16 GB RAMu, klasyczny 2,5-calowy dysk SSD, ma USB 3.0, ma 4 konkretnie taktowane rdzenie, a karta graficzna umożliwia nawet uruchomienie i pogranie w gry typu Skyrim czy Crysis 2. W trakcie testów Windows 10 chodził na nim zupełnie normalnie, wręcz można było zapomnieć o tym, że to tylko cienki klient. Szkoda tylko tego problematycznego rozmieszczenia slotów na RAM i gniazda SATA. To zamyka temat wnętrzności. Składając Wyse 5060 nie zapomnij wszystkiego poskręcać, bo w tym modelu śrubek jest sporo, no i podłącz głośniczek przed założeniem boczku. BIOS standardowo dostępny jest pod klawiszem Delete naciskanym w trakcie startu urządzenia. Domyślne hasło do BIOSu terminala Wyse to niezmiennie słowo fireport z dużego F. W mojej sztuce znajduje się BIOS w wersji 1.0a z czerwca 2016 roku i pomimo iż wciąż wygląda jak BIOS sprzed 20 lat, to w końcu zawiera to, czego nie było w ZX0 oraz DX0D, ale o tym za sekundkę. W pierwszej zakładce oprócz możliwości sprawdzenia konfiguracji sprzętowej można ustawić datę, czas oraz opis urządzenia. Jak widać, mam aktualnie w nim 16 GB RAMu. W zakładce Advanced znajduje się możliwość wyboru trybu pracy dysku SATA, gdzie AHCI jest już domyślnie wybrane. Power Loss Recovery Option określa zachowanie terminala po zaniku zasilania. Dla ważnych usług warto tutaj ustawić opcję Always On, która spowoduje, że terminal zawsze będzie włączony. W menu Auto Power On można skonfigurować automagiczne włączanie zgodnie z prostym harmonogramem.
Frame Buffer Size, czyli ilość pamięci RAM przydzielonej do karty graficznej, to 512 MB i nie ma możliwości zmiany tej wartości ani na więcej, ani na mniej. Takie to trochę marnotrawstwo. Kolejna istotna opcja to Boot from USB, domyślnie wyłączone. Trzeba to włączyć, żeby instalator systemu wystartował z pendrive'a. Poniżej znajduje się coś, czego brakowało w poprzednikach Zx0 i DX0D. Opcja Boot Mode pozwala wybrać tryb startu systemu Legacy, UEFI albo oba. To powinno pomóc przy problemach z UEFI przy instalacji starszych systemów. Ja ustawiam tutaj opcję UEFI. Nie mam za to bladego pojęcia, do czego służy ostatnia pozycja rollback. Jak kto wie, to niech napisze. Zakładka Power Management to ACPI oraz Wake on LAN, wszystko domyślnie włączone. W zakładce Security, oprócz opcji zmiany lub usunięcia hasła, znajduje się całe podmenu Secure Boot, które dostępne jest tylko wtedy, kiedy hasło do BIOSu jest ustawione. Przy czym coś mi się zdaje, że nikt sobie życia tym badziewiem utrudniać nie będzie. Dodatkowo na dole znajduje się informacja o braku modułu TPM, także Windows 11 na tej maszynce się nie zainstaluje. Sprawdziłem. W zakładce Boot klasycznie przenoszę PXE LAN na sam dół, a USB HDD na samą górę. W zakładce Exit zapisuję zmianę i uruchamiam ponownie terminal. Instalację systemu można wykonać wygodnie za pomocą narzędzia Ventoy, co podpowiedział mi jeden z widzów w komentarzu pod ostatnim filmem. O tym, jak przygotować takiego pendrive'a, opowiem w innym materiale. W ramach testów na terminalu Wyse 5060 zainstalowałem Ubuntu Mate, Manjaro i Fedora Workstation. Instalacja każdego z tych systemów trwała około 10-15 minut, a to dzięki dyskowi SSD i szybkiemu pendrive'owi USB 3.0. Wszystkie te systemy startowały i chodziły poprawnie, nic się nie przytykało. Całość działała po prostu tak, jak się tego spodziewałem, czyli responsywnie i przyjemnie. Odtwarzanie filmów z YouTube'a działa bardzo dobrze aż do 720p. Natomiast 1080p, nawet w 60 klatkach na sekundę, odtwarza się płynnie dopiero po zainstalowaniu wtyczki wymuszającej użycie kodeka H264 zamiast VP9. W Chromie działa to idealnie, natomiast pod Firefoxem wtyczka H264 IFY niestety sypie się i być może potrzebna jest interwencja jej autorów.
Zainstalowałem także Windowsa 10 Home i chodził on zupełnie normalnie. A to oznacza, że można taki terminal traktować jako awaryjnego peceta do przeglądania internetu, jeśli zajdzie taka potrzeba. To już jako zupełna ciekawostka, ale odpaliły się także 3D Marki 03 i 06, a nawet gry takie jak Crysis 2 czy Skyrim, co właśnie widać na ekranie. Gry są grywalne, grafika jest całkiem płynna, jak ktoś chce, to może z tego skorzystać, aczkolwiek to już taka sztuka dla sztuki trochę jest. I to wszystko działa już całkiem zgrabnie przy 4 GB RAMu, a przy większej ilości po prostu śmiga. Zastosowany procesor ma TDP na poziomie 25 W, co jest raczej górnym zakresem dla tego typu urządzeń. Terminal wyposażony w dysk SSD pobiera 8,6 W energii w bezczynności oraz 25,5 W podczas maksymalnego obciążenia. I to niestety czuć, bo przy intensywnej pracy terminal znacznie się nagrzewa. W momencie wykonywania tych zdjęć zainstalowane było 16 GB RAMu w dwóch kościach, jedna pod drugą, a metalowy ekran pamięci oraz bok obudowy były zdjęte. Przy braku obciążenia temperatury elektroniki utrzymują się trochę poniżej 50 stopni i to już jest sporo, a do tego widać, że kość RAMu umieszczona głębiej nagrzewa się bardziej niż reszta układów. Po 15 minutach pełnego obciążenia procesora, zgodnie z przewidywaniami najcieplejszy jest radiator na procesorze, a jest to 66 stopni przy otwartej obudowie. Ale najciekawsze jest to, co się dzieje podczas intensywnej pracy karty graficznej, w tym przypadku jest to 3D Mark 06. 70 stopni Celsjusza na pamięci, podczas gdy na radiatorze zaledwie 60. Zresztą podczas testowania tego, jak działa Crysis 2 na tym terminalu, zaliczyłem klasyczną zwiechę z przegrzania, na co pomogło prowizorycznie poskładane aktywne chłodzenie. Także jeśli planujesz wykorzystywać bardziej intensywnie grafikę albo pamięć, to warto przemyśleć kwestię chłodzenia. Przy zastosowaniach jako serwer usług domowych typu NAS, Smart Home czy jakaś baza danych, problemów nie powinno być żadnych. W tym miejscu zwracam się także do użytkowników tego terminala. Jeśli masz Wyse 5060, który chodzi już jakiś czas, podziel się proszę wrażeniami z użytkowania, w szczególności jak to działa latem. Zastanawia mnie także ten metalowy ekran nad ramem. Z jednej strony nie zauważyłem, żeby jego brak miał jakiś negatywny wpływ na pracę urządzenia, ale z drugiej strony takich elementów, które dodatkowo kosztują i wymagają ekstra pracy, nie umieszcza się bez powodu. Być może ktoś uznał, że warto zaryzykować przegrzanie, żeby uniknąć innych problemów. Nie wiem. Jeśli masz jakieś doświadczenia w tej kwestii, daj znać w komentarzach. Więcej informacji na temat wydajności tego konkretnego urządzenia znajdziesz w filmie z testami, który wkrótce pojawi się na kanale, dlatego warto kliknąć w przycisk subskrypcji z dzwonkiem, dzięki czemu nie ominiesz kolejnego filmu. Tymczasem dziękuję za obejrzenie do końca, cześć!